Jeszcze pół roku temu tak naprawdę nie wiedziałem, co to jest pickleball, a dzisiaj otwieramy sekcję.
Po zaledwie kilku minutach, nazwijmy to instruktażu, można się już tym zacząć bawić.
To jest świetny sposób na właśnie rodzinne spędzanie czasu.
Jest to też przede wszystkim najszybciej rozwijająca się dyscyplina sportu na świecie. W największym skrócie pickleball to jest połączenie sportów rakietowych, właściwie tenisa, tenisa stołowego i badmintona. Siedmiolatek może wygrać z 70-latkiem, tak samo 70-latek może wygrać z siedmiolatkiem, jakby ta różnica wieku, różnica siły też nie ma takiego znaczenia.
Narciarstwo, niektórzy pływanie. Wszędzie pociechy są podwożone, a rodzice odbierają je po zajęciach. Tutaj ma być inaczej. Taki mamy też cel.
To jest rakietka kompozytowa. Wielu mówi, że jest czymś na wzór patelni, natomiast jest to tak, jest to rakietka typowo zawodnicza. Właściwie nie różnią się one niczym poza gdzieś tam kwestiami wizualnymi, a także wielkością główki. Najważniejsze na początku jest to, aby wyczuć tę piłeczkę, dlatego nie zaczynamy jakby wchodząc do tego sportu, nie zaczynamy od razu z linii końcowej, tylko ustawiamy się na tej linii pierwszej tutaj i sobie po prostu gramy tak delikatnie, aby wyczuć, jak ta piłeczka się zachowuje, jak ona się odbija.
Ja pamiętam, że na moim pierwszym spotkaniu poznałem chyba z 20 osób, ponieważ te mecze są dość szybkie, rozgrywane były w formule do 11 punktów. No i następnie zmieniają się pary deblowe albo singliści, przechodząc na inne korty.
Piłka to jest coś takiego, mamy piłkę dedykowaną do gry na kortach otwartych, na zewnątrz, mamy piłki dedykowane do gry w hali, różnią się one tylko i wyłącznie ilością otworów na piłeczce.
Fajnie, bo ja gram w tenisa i po prostu <laughs> jest łatwiej.
Bo ja grałam tak lekko w tenisa, ale to się fajnie gra bardzo.
W dzisiejszych czasach, gdzie tak trudno jest oderwać się nie tylko dzieciom od tych naszych urządzeń elektronicznych, smartfonów, tabletów, komputerów, te parę minut czy kilka godzin tygodniowo spędzone na świeżym powietrzu, aktywnie, to jest to, czego naprawdę potrzebujemy. Event, który odbędzie się 4 października właśnie w tej hali, w której dzisiaj jesteśmy, czyli w Park Arena.
Tak, o godzinie 10 zapraszamy wszystkich chętnych, którzy chcą zobaczyć, co to jest pickleball.
I będziemy gościć mistrzów Polski w pickleballu, także myślę, że będzie na co popatrzeć.